Dziesięć zachowań, które ma tylko zła osoba. Zwróć uwagę na te sygnały, mogą cię uratować. Carl Jung wyjaśnia, nie każda trudna osoba jest zła, ale każda zła osoba prędzej czy później pokazuje, kim naprawdę jest. A co jest najgroźniejsze? Że nie noszą groteskowych masek, wręcz przeciwnie. Potrafią się uśmiechać, chwalić, udawać ofiary, a nawet oferować pomoc. Ale za każdym uprzejmym gestem kryje się chłodna i wyrachowana strategia, by kontrolować, manipulować lub zniszczyć kogoś. Takie osoby nie są zainteresowane harmonią, są zainteresowane wygraną, nawet jeśli ma to kosztować twoją równowagę, zdrowie psychiczne czy zdrowy rozsądek. Ile razy obwiniałeś się za kłótnie, których nie zacząłeś? Czułeś się wyczerpany w towarzystwie kogoś, ale nie potrafiłeś wyjaśnić dlaczego. Musiałeś się od kogoś oddalić, ale mimo to czułeś się jak czarny charakter tej historii? Właśnie tak. To nie dzieje się przypadkiem. Istnieją schematy zachowań, które bez cienia wątpliwości pokazują, że mamy do czynienia z prawdziwie złą osobą, a umiejętność rozpoznania tych sygnałów może cię uchronić przed wieloma cierpieniami. Złe osoby to nie mit, to rzeczywistość. Chodzą między nami, zajmują stanowiska kierownicze, zasiadają przy stole podczas kolacji, są częścią związków i bardzo często doskonale wiedzą, jak się nie dać rozpoznać. Ale dziś nauczysz się rozpoznawać to, co one za wszelką cenę próbują ukryć. Zanim zaczniemy, upewnij się, że już kliknąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś dobrą osobą, która nienawidzi ludzkiej podłości. I jeśli chcesz, skomentuj, kto sieje zło, zbierze cierpienie. Numer jeden. Odnajduje przyjemność w patrzeniu na cierpienie innych. Podczas gdy zwykli ludzie odczuwają empatię w obliczu cierpienia innych, osoba zła doświadcza czegoś przeciwnego – przyjemności. Kiedy ktoś ponosi porażkę, cierpi, zostaje upokorzony lub przechodzi przez trudności, odczuwa dziwne poczucie satysfakcji i często ta przyjemność nie jest cicha. Wygłasza sarkastyczne komentarze, bagatelizuje ból drugiej osoby, a nawet zachęca do dalszego cierpienia, zawsze pod pretekstem szczerości lub dobrego humoru. Ci ludzie nie tylko wykorzystują słabości innych, ale też doprowadzają do upadku, sabotują relacje i wystawiają na próbę granice emocjonalne otoczenia. I to wszystko bez poczucia winy, bo dla nich cierpienie innych jest potwierdzeniem czegoś, tego, że są górą, że mają władzę, że panują nad sytuacją, a najokrutniejsze jest to, że często robią to z uśmiechem na twarzy. Wiedzą dokładnie, co powiedzieć, żeby wyglądać na niewinnych. Wiedzą, jak odwrócić rolę i grać ofiarę. A podczas gdy ty próbujesz zrozumieć, co zrobiłeś źle, ona delektuje się twoim zagubieniem i rozpaczą. To jeden z pierwszych i najniebezpieczniejszych objawów prawdziwego zła. Przyjemność płynąca z zadawania bólu. Numer dwa. Wymyśla kłamstwa, aby siać niezgodę. Zła osoba kieruje się potrzebą kontrolowania swojego otoczenia, a niewiele broni jest tak skutecznych jak kłamstwa. Ale nie byle jakie kłamstwa. Tworzą wyrachowane, zniekształcone historie z wystarczającą ilością szczegółów, by wydawały się prawdziwe. A cel? Nastawiać ludzi przeciwko sobie, wzbudzać nieufność, izolować się od siebie i manipulować percepcją. Rozpuszcza plotki, przeinacza słowa, wymyśla sytuacje, które nigdy nie miały miejsca. Czasami po prostu mówi, mówiono mi, słyszałam, nie wiem, czy to prawda, ale... Wszystko to, by uniknąć odpowiedzialności. A gdy zapanuje chaos, schodzi na bok, obserwuje z daleka i udaje niewinność. W głębi duszy czerpie przyjemność z patrzenia, jak związki niszczą się przez coś, co sama stworzyła. Ta osoba rozwija się w niezgodzie, ponieważ czuje większą kontrolę w niestabilnym otoczeniu. Im większy chaos, tym słabsze stają się jej ofiary i tym większą władzę czują. Pomyśl o tym, czy spotkałeś kiedyś kogoś takiego? Kogoś, kto zawsze miał jakąś nową plotkę, sensacyjną informację, ale ostatecznie wszystko, czego się dotknął, przeradzało się w kłótnie, nieporozumienia i zranione uczucia. Uważaj, to klasyczny znak, że ktoś skrywa w sercu złość. Numer trzy. Udaje empatię tylko po to, by zyskać przewagę. Zła osoba wie, że aby manipulować, najpierw musi cię pozyskać. Dlatego często udaje kogoś wyrozumiałego, wrażliwego, kogo to obchodzi. Ale cała ta empatia to tylko gra. Starannie skonstruowany spektakl, mający na celu sprawić, że stracisz czujność i zaufasz jej, aż do momentu, gdy nie będziesz już w stanie uciec. Uważnie słucha twoich problemów, doradza, wydaje się, że ci kibicuje, ale w głębi duszy po prostu zbiera informacje. Chce poznać twoje słabości, twoje niepewności, twoje lęki, bo wszystko to może później stać się amunicją. Tak naprawdę jej to nie obchodzi, po prostu przygotowuje się do ataku z większą precyzją. A najgorsze jest to, że kiedy odkryjesz, że to wszystko była manipulacja, jesteś już emocjonalnie zaangażowany, już zdradziłeś sekrety, już za bardzo zaufałeś.
I wtedy zaczyna się prawdziwa gra, emocjonalny szantaż, zawoalowane groźby albo zniszczenie twojego wizerunku, wykorzystując wszystko, co sam ujawniłeś. Dlatego jedną z najpotężniejszych broni zła jest fałszywa empatia, bo podszywa się pod czułość, by ukryć truciznę. Numer cztery. Nigdy nie przyznaje się do własnych błędów. Zła osoba zawsze znajdzie sposób, by uchylić się od odpowiedzialności. Nawet gdy wszystko na nią wskazuje, nawet gdy błąd jest oczywisty, zaprzecza, zniekształca, manipuluje i obwinia innych. Dla tego typu osoby przyznanie się do błędu oznacza przyznanie się do utraty kontroli, a utrata kontroli jest niedopuszczalna. Woli zniszczyć przyjaźń, niż powiedzieć przepraszam. Woli odwrócić sytuację, wymyślić nową wersję wydarzeń, a nawet udawać, że nic się nie stało. W konfrontacji zachowuje się jak ofiara. Przesadzasz, atakujesz mnie, nie o to mi chodziło. I stopniowo sprawia, że zaczynasz się zastanawiać, czy nie popadasz w obłęd. Takie zachowanie to nie tylko pycha, to złośliwość. Bo nie chodzi o porażkę, ale o odmowę bycia sprawiedliwym. To typ człowieka, który nawet wiedząc, że cię zranił, będzie spał spokojnie, a nawet każe ci przeprosić. Teraz zastanów się, ile razy musiałeś przepraszać za coś, czego nie zrobiłeś, tylko po to, żeby zachować pokój. Numer pięć. Zazdrości nawet szczęścia innym ludziom. Szczęście innych głęboko niepokoi tych, którzy kierują się zazdrością. A dla osoby złośliwej widok kogoś rozwijającego się, osiągającego sukcesy, uśmiechniętego lub po prostu żyjącego w pokoju jest niemal nie do zniesienia, ponieważ interpretuje ona sukces innych jako zagrożenie i dlatego stara się zniszczyć to, co ta druga osoba zbudowała. Udaje radość z twoich zwycięstw, ale w głębi duszy ma nadzieję, że wszystko pójdzie źle. Często aktywnie stara się cię sabotować uszczypliwymi komentarzami, zawoalowaną krytyką, destrukcyjnymi radami lub po prostu stwarzając wokół ciebie złą atmosferę. Ten typ osoby nie chce się rozwijać razem. Chce cię ciągnąć w dół. I nawet jeśli oferujesz pomoc, dzielisz się osiągnięciami lub próbujesz je uwzględnić, zawsze znajdzie powód, żeby cię umniejszyć. Strzeż się tych, którzy trzymają za ciebie kciuki tylko wtedy, gdy jesteś na dnie. Numer sześć. Używa poczucia winy jako narzędzia kontroli. Osoba złośliwa wie, że winnym umysłem łatwo manipulować. Dlatego zniekształca sytuację, wyolbrzymia konsekwencje I sprawia, że czujesz się odpowiedzialny za wszystko, nawet za rzeczy, na które nie masz wpływu. Przekształca twoje wątpliwości w dowody, twoje milczenie w ataki, a próby zdystansowania się w osobiste urazy. Wszystko staje się twoją winą. Jeśli jest smutna, to dlatego, że byłeś nieczuły. Jeśli jest agresywna, to dlatego, że ją sprowokowałeś. I stopniowo zaczynasz żyć w stanie gotowości, starając się unikać konfliktów, chodząc po cienkim lodzie, podczas gdy ona kontroluje każdy twój ruch. Oto pytanie. Ile razy czułeś się źle, chroniąc siebie? Czy kiedykolwiek czułeś się winny, stawiając granice? Ta zamiana ról jest jedną z najbardziej destrukcyjnych broni zła. Numer siedem. Czerpie przyjemność z niszczenia reputacji. Źli ludzie uwielbiają niszczyć wizerunki. Nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że sprawia im to przyjemność. Jeśli ktoś błyszczy, próbują przyćmić jego blask. Jeśli ktoś jest podziwiany, doszukują się wad. Jeśli ktoś popełnia błąd, rozgłaszają go. Wszystko to podsyca ich poczucie wyższości i władzy. Rozsiewa plotki, insynuuje, wygłasza przekłamane prawdy i zawsze broni się zwrotami w stylu po prostu jestem szczera albo nie chcę osądzać, ale chcę być postrzegana jako osoba, która wie wszystko, która widzi więcej niż to, co na wierzchu, podczas gdy w rzeczywistości jedynie projektuje na innych swoją własną zgniliznę. Jeśli ktoś potrafi tylko źle mówić o wszystkich innych, prędzej czy później będzie mówił źle także o tobie. Numer osiem. Wykorzystuje dobroć innych. Źli ludzie wykorzystują dobre serca. Wiedzą, że empatyczni wybaczą. Wiedzą, że hojni pomogą. Wiedzą, że sprawiedliwi spróbują zrozumieć. Dlatego zwracają się do tych, którzy mają światło, bo wiedzą, że tam mogą ich wysysać, manipulować i wykorzystywać. Proszą o przysługi, domagają się uwagi, oczekują lojalności, ale nigdy nie odwzajemniają. A kiedy odmawiasz dalszego służenia im, atakują cię, mówiąc, że się zmieniłeś, że jesteś samolubny, że nie jesteś już tym, kim byłeś kiedyś. Ta eksploatacja jest cicha, ale niszczycielska. Bo dobry człowiek nie zdaje sobie z tego sprawy od razu. Czuje tylko zmęczenie, pustkę, emocjonalne wyczerpanie. Numer dziewięć. Lubi wywoływać zazdrość i poczucie niepewności. Zła osoba nie chce miłości, pragnie kontroli. A jednym z najbardziej subtelnych i perwersyjnych sposobów kontrolowania kogoś jest tworzenie niestabilnego gruntu emocjonalnego. Dlatego celowo prowokują zazdrość. Otwarcie flirtują z innymi, chwalą cechy, których, jak wiedzą, nie posiadasz. Z przesadną czułością mówią o byłych chłopakach lub przyjaciołach, którzy ewidentnie przekraczają granice. A kiedy ich pytasz, udają niewiniątko, przesadzasz, to tylko twoja niepewność, nawet nie zauważyłem. Ale ona to zauważyła, wszystko było zaplanowane. Wie, że im bardziej czujesz się zagrożony, tym bardziej będziesz walczył o jej aprobatę. I właśnie w tym momencie wygrywa. W momencie, gdy zaczynasz rywalizować o uwagę, wątpić w siebie i dążyć do bycia lepszym. Bo nie chce spokoju, chce zobaczyć cię niestabilnego, niespokojnego, niepewnego siebie, próbującego zasłużyć na coś, co powinno przychodzić naturalnie, a podczas gdy ty się wijesz w środku, ona dobrze się bawi. W końcu nic tak nie karmi ego złej osoby, jak widok ciebie błagającego o miłość, która powinna być odwzajemniona. Numer dziesięć. Udaje, że się zmienia, żeby cię zatrzymać. Zła osoba jest niezwykle strategiczna. Kiedy zdaje sobie sprawę, że się od niej dystansujesz, nie reaguje przemocą, przynajmniej początkowo. Działa z wyrzutami sumienia. Mówi, że się rozmyśliła, że zdaje sobie sprawę ze swoich błędów, że potrzebuje drugiej szansy, wysyła długie wiadomości, daje się ponieść emocjom, składa deklaracje, a ty, który wciąż coś czujesz, zaczynasz w to wierzyć. Myślisz, że może tym razem to prawda. I przez chwilę wszystko się zmienia. Staje się bardziej czuła, bardziej obecna, wydaje się lżejsza, ale wkrótce, nieświadomie, stare zachowania powracają. Najpierw w małych dawkach, potem z większą intensywnością. A kiedy próbujesz się poskarżyć, mówi: nigdy nie doceniasz tego, co robię, albo zawsze czekasz, aż popełnię błąd. W rzeczywistości nigdy się nie zmieniła. Zatrzymała toksyczność tylko po to, żeby cię nie stracić. Bo dla niej najważniejsze nie jest dobro związku, ale kontrola, jaką nad tobą ma. Tacy ludzie nie zmieniają się z miłości, zmieniają się z powodu własnych korzyści i wracają do starych schematów, gdy tylko poczują, że znów jesteś w ich zasięgu. Jeśli oglądając ten film pomyślałeś o kimś, podziel się nim z tą osobą, która również potrzebuje otworzyć oczy. I komentarz. Zło nigdy nie zatriumfuje nad dobrem. Nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować kanał. I zanim zapomnę, zostawiłem tu na ekranie kolejny film, który na pewno cię zainteresuje. Kliknij tam, a do zobaczenia po drugiej stronie. Do zobaczenia później.